Witamy na PowerNeed.com. W PowerNeed możesz znaleźć ładowarki słoneczne, powerbanki z wbudowanymi panelami słonecznymi, szeroką ofertę standardowych powerbanków oraz wiele innych powiązanych produktów i akcesoriów. Serdecznie zapraszamy do sprawdzenia naszej aktualnej oferty na PowerNeed.com. W celu uzyskania dalszej pomocy technicznej zapraszamy do zapoznania się ze szczegółową instrukcją obsługi na stronie manuals.powerneed.com. Zapraszamy do sprawdzenia naszej oferty na powerneed.com oraz naszej strony na Facebooku. Do zobaczenia!